Witajcie. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować automatyczny syfon do zlewania wina znad osadu. Syfon ma tą zaletę, że nie potrzeba zasysać wina przez rurkę, żeby je spuścić. Część główną syfonu wkładamy do wina, które chcemy zlać. Drugą rurkę do docelowego baniaka. Trzymając jedną ręką za główną rurkę, pompujemy i w ten sposób wino samo, bez zasysania, przelewa się z jednego pojemnika do drugiego. Prędkość jest dość fajna, więc nawet z dużych balonów jesteśmy w stanie szybko wino przelać. Syfony mamy w różnych rozmiarach, możemy je dopasować do własnych balonów. Prezentowany syfon sześćdziesiąt dwa centymetry idealnie pasuje do balonu pięćdziesiąt cztery litry, jak też do trzydziestolitrowych pojemników fermentacyjnych, które mamy w sprzedaży. Syfoników szukajcie w dobrych sklepach w Polsce. Dziękuję.